Dzisiaj mija dziesięć lat od wielkiej katastrofy w mieście Fuyuki. Uroczystości rocznicowe odbędą się w parku głównym. Wskutek katastrofy śmierć poniosło ponad pięćset osób, jednak jej przyczyny są wciąż nieznane. Obszar, w którym miała ona miejsce, nadal nosi bliznę po tym incydencie. czterysta gości i ofiar składa kwiaty i w ciszy opłakuje zmarłych, modląc się raz jeszcze o odrodzenie miasta. Następne wiadomości również z Fuyuki. Odnośnie częstych wycieków gazu mających miejsce od dwudziestego.
Oj, więcej nie zjem.
Zrobiło się całkiem późno. Wydaje mi się, że już na mnie czas.
Odprowadzę cię. Ostatnio nie jest zbyt bezpiecznie.
Tylko zamknijcie drzwi, dobrze? Że leżę.
Przepraszam za kłopot.
Nie, to ja przepraszam. W końcu zostałaś, żeby pomóc nam sprzątać.
O, nie przejmuj się. Cieszę się, gdy mogę zjeść w większym gronie.
A? Twoja, twoja ręka!
Musiałem się drasnąć przy zmywaniu czy coś.
Niniejszym proponuję, poddaj się mym rozkazom, a twój miecz niechaj rządzi mym losem, jak nakazuje tradycja. Odpowiedz na me przyzwanie! Uroczyście przyrzekam, jam jest tym wszystkim, co dobre w wieczystym świecie. Jam jest pogromcą zła na tej wiecznej ziemi. Ty, odziany w wielką trójcę, przybądź z wiążącej cię krainy! Strażniku niebios!
Hmm.
Wojna Świętego Graala. Obraca się ona wokół legendarnego kielicha, Świętego Graala, który ma spełnić każde życzenie swego posiadacza. Jest to rywalizacja między siedmioma mistrzami, którzy posługują się siedmioma sługami. Święty Graal sam wybierze stosownego sobie właściciela. Mistrzowie stają między sobą do walk na śmierć i życie. Graal wybrać może tylko jednego właściciela. Słudzy są legendarnymi bohaterami, istotami obdarowanymi ciałami przez Świętego Graala. W swej niematerialnej formie zawsze towarzyszą swym mistrzom i mogą zmaterializować się, by walczyć dla nich w razie potrzeby. Graal jest w stanie dokonywać takich cudów, więc mówią, że może on dać swemu posiadaczowi nieograniczoną moc.
Kto tam jest?
Cholera! Więc ktoś jeszcze tutaj był?
Siema. W imię zasad!
Jestem sługą Saber. Usłyszałam twe wołanie i przybyłam. Racz wyznać. Czy ty jesteś mym mistrzem?
Shiro Emiya. Od teraz twój świat diametralnie się zmieni. Od dziś jesteś kimś, kto zabije lub zostanie zabitym. Na dodatek już stałeś się mistrzem.
Będę walczyć. Choćby tylko po to, by położyć kres tej idiotycznej walce, którą nazywacie wojną Świętego Grala.
Hm. Raduj się, młodzieńcze. Twe życzenie w końcu się spełni. Nie masz co udawać. To, co cię tak trapi, jest bardzo ludzkie.
Mm, no to teraz... Y... Rozumiesz, że w zasadzie od początku byliśmy wrogami, no nie?
Wrogami?
Wiesz, zabrałam cię do kościoła Kireja tylko dlatego, że nazywanie cię wrogiem, gdy nie masz o niczym pojęcia, byłoby głupotą. Ale teraz i ty jesteś mistrzem Emiya, więc zostało nam już tylko jedno, nieprawdaż?
A, kapuję.
Co ty wyprawiasz? To, czy on jest gotowy, czy nie, nie jest naszym zmartwieniem.
No, no przecież... Przecież wiem!
Skoro rozumiesz, to może to okazuj. <laughs> Mam nadzieję, że się nad nim nie litujesz.
Jasne, że nie! Po prostu... Nie lubię walczyć z kimś, kto nie ma zielonego pojęcia, o co chodzi.
Komplikujesz.
Tutaj się rozejdziemy. Od jutra będziemy wrogami. Nie oczekuj ode mnie taryfy ulgowej.
Spoko. Tosaka, fajna jesteś.
C- co? O co ci chodzi? Nie myśl sobie, że jak się podliżesz, to dam ci fory.
Nie śmiałbym, ale wolałbym nie być twoim wrogiem, gdybym miał wybór. Bo takie dziewczyny jak ty to lubię.
O. Co, co by nie było, lepiej sobie uważaj. Choć Saber jest bardzo silna, to będzie koniec, jeżeli ty zginiesz. Jazwil i Berserker?
Shirou, odsuń się!
Zabij ich, berserker.
Saber! Niewidzialny miecz. Saber! Saber!
Nie bądź głupi! Zginiesz tam!
Nie mogę jej tam tak zostawić!
Shirou! Archer! Zjeżdżaj stąd? O co ci chodzi?
A, Shirou! To...
Broń Archera! Chciał zabić mnie razem z Berserkerem. Wiedząc, że zarazem zrani i ciebie, i Tosakę.
Zmieniłam zdanie, Rin. Twój Archer wcale nie jest taki tragiczny. Chodźmy już, Berserker. Papa, spotkamy się jeszcze, braciszku.
Shirou!
Emiya!